Polskie Radio Białystok.
Szanowni Państwo, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Przywitał wszystkich Państwa zespół Klekociaki z Bociek. Serdeczne brawa. A wśród nich śpiewał wicemarszałek województwa podlaskiego Stanisław Derehajło, który jest dzisiaj głównym gospodarzem naszego spotkania. Panie marszałku, serdecznie zapraszam.
Pieczemy tutaj sękacza na żywym ogniu. Przyjechaliśmy z Żytkiejm. Taki sękacz mierzy pół metra i na takiego sękacza potrzebujemy 40 jaj, kilogram mąki, kilogram cukru, kilogram masła i litr śmietany. Ale 15 sierpnia będziemy piekli troszeczkę większego. W Żytkiejmach na święcie sękacza pieczemy 5-metrowego. Więc wszystkich serdecznie zapraszamy.
5-metrowy to skąd pani taki rożen weźmie?
Jeszcze nie wiem, na razie jesteśmy w trakcie myślenia i planowania.
Rekord świata.
Tak, to na pewno będzie rekord świata. No i wszystkich zapraszamy, bo na pewno będzie tak samo pyszny jak ten.
Jak długo takiego sękacza się piecze?
Piecze się około godziny.
Sęki piękne.
Tak.
I ten wiaterek jeszcze pomaga.
On przeszkadza.
Przeszkadza.
Przeszkadza, bo jak jest ładna pogoda, nie zabiera ognia, nie zabiera temperatury, możemy jeszcze ładniejszego upiec. To i tak udało nam się. Pan tutaj amator pomaga nam kręcić, umie bardzo dobrze. No na pewno dostanie większy kawałek.
Promocja będzie.
Tak.
Cienka, cienka, u ojca córeńka, hej nowina, u ojca córeńka, u ojca córeńka to panienka krasa, hej nowina, to panienka krasa.
Ale specjały.
Jesteśmy kołem gospodyń wiejskich Szorcowianki. Przyjechałyśmy z Szorc, gmina Trzcianne, powiat moniecki. Tak jak tutaj jest pokazane, stół obficie zaopatrzony w zimne dania, ponieważ kiedyś w naszych regionach nie gotowano, nic nie robiono w święta wielkanocne, tylko to, co wcześniej w Wielkim Tygodniu przygotowano, to spożywano w rodzinie. Dominowały jajka pod każdą postacią, bardzo dużo było wierzeń w jajka.
A co to za jaja takie kropkowane?
Przerzucano przez dom. To są jajka obtaczane w pieprzu z solą. Mamy też pasztet z króliczka, który też dominował u nas, makowiec, mazurek, pascha, babka wielkanocna drożdżowa, zimne nóżki w galarecie.
Paska. A to, co przed chwilą usłyszeliśmy?
Tak, to było w naszych regionach śpiewane piosenki wołoczewne, kolędowanie chłopaków pod oknami w czasie, podczas nocnej pierwszego dnia świąt. W nocy, tam gdzie były szczególnie młode dziewczyny, chodzili, wyśpiewywano im życzenia tak zwane, żeby szybko za mąż poszła, żeby dobrego męża wzięła.
Zbierała Andzia tralala, czarne jagody. I przyszedł do niej leśniczy młody. Oddaj mi, Andziu, tralala, czarne jagody. Oddaj mi, Andziu, tralala, czarne jagody. Andzia go prosi, na litość Boga. Słońce już zaszło, tralala, daleka droga. Słońce już zaszło, tralala, daleka droga. Nie bój się, Andziu, dalekiej drogi. Mam ja konika, tralala, na cztery nogi. Mam ja konika, tralala, na cztery nogi.
Polskie Radio Białystok.